Cześć, tu Numizmatyk. W tym krótkim filmie pokażę Wam, ile monet obiegowych z rocznika dwa tysiące dwudziestego udało mi się zebrać i spróbuję zgadnąć, w jakich nakładach zostały wybite. Monety te zacząłem zbierać od samego początku, od razu jak pojawiły się w obiegu, a było to jakoś w marcu i tak przez dziewięć miesięcy, aż do wczoraj trzymałem je niepoliczone. Całkowita ilość zebranego bilonu wynosi obecnie sto trzynaście sztuk. Najwięcej oczywiście jest jednogroszówek, aż pięćdziesiąt dwie. Na drugim miejscu jest dziesięć groszy w ilości dwudziestu trzech monet. Na trzecim pięć groszy osiemnaście sztuk. Na czwartym ex aequo dwa i dwadzieścia groszy, po sześć sztuk na nominał. pięćdziesiąt groszy tylko w pięciu sztukach. Złotówka jest tylko jedna, dwa złote w ilości dwóch sztuk, a pięć złotych z tego właśnie roku dalej mi brakuje i ani razu nie widziałem. Gdy porównamy te liczby z nakładami z innych lat, zauważymy pewne powiązania pomiędzy nominałami. Im on jest większy, tym nakład mniejszy. Ma to sens, bo groszy i drobnych nominałów używa się najczęściej. Wśród wszystkich roczników nie znalazłem takiego, w którym dwa grosze byłoby bite w mniejszej ilości od grosza i pięciu groszy, ale na przykład w dwa tysiące ósmym podobne proporcje były w przypadku jeden, dwa i pięć złotych. Złotówka i piątka miała wtedy mniejszy nakład od dwóch złotych i wszystkie trzy były dużo rzadsze od pozostałych monet. W dwa tysiące dziewiętnastym podobne różnice, takie jak tu, były pomiędzy pięć, dziesięć, dwadzieścia i pięćdziesiąt groszy. Wiem, że takie porównywanie jest mało precyzyjne przy takiej ilości monet, jaką dysponuję, jednak dzięki temu, co mam, wiem mniej więcej, co jest dobrze dostępne w obiegu. Warto jednak w tym momencie wspomnieć o tym, że według osób z niektórych miast takie pięć złotych, którego mi brakuje i którego nie widziałem na oczy, pojawia się w większej ilości. Mogę to wyjaśnić jedynie w taki sposób, że każde miasto, sklep, poczta i bank jest zaopatrywane według indywidualnych potrzeb i monety do tych miejsc dostarczane są czasami w bardzo odmiennej ilości. Tu może być więcej, tam mniej, tu sto, tutaj dwieście paczek, różnie jest. Skoro wiemy mniej więcej, ile czego jest, to teraz spróbuję zgadnąć mniej więcej, jakie nakłady mogą mieć te monety, a za jakieś dwa trzy tygodnie, gdy N B P ogłosi oficjalnie ich ilość, nagram film, w którym porównam swoje przewidywania z prawdziwymi nakładami. Myślę, że jeden grosz przy takiej popularności został wybity w nie mniejszej ilości niż trzysta milionów.
Dwa grosze to pewnie jakieś sto do stu pięćdziesięciu milionów. Załóżmy, że sto dwadzieścia. pięć groszy jest więcej gdzieś tak trzy razy, to podnieśmy dwukrotnie nakład tej monety na dwieście czterdzieści milionów. dziesięć groszy jest trochę więcej, to dajmy tu dwieście sześćdziesiąt milionów. dwadzieścia groszy jest mało i zwykle nie ma tak dużych nakładów, jednak miało raz sto trzydzieści trzy miliony, to teraz może mieć jakieś dziewięćdziesiąt. pięćdziesiąt groszy może być tym razem w większej ilości z uwagi na pozostałe nominały, to tym razem może mieć jakieś sześćdziesiąt milionów. Złotówkę mam tylko jedną i nie widziałem jej za bardzo wśród innych osób znajomych, więc pewnie ma nie więcej niż dwadzieścia milionów. Dwa złote widziałem z dwa razy, oprócz siebie. U innych osób, no to tutaj dam takie trzydzieści pięć milionów. pięć złotych nie mam, a wiem, że się pojawia, to pewnie ma jakieś pięć milionów i są to w sumie takie ilości, które się już pojawiały wśród tych najrzadszych monet. Nie liczę na jakieś bardzo małe, więc to będzie taka realna ilość. I przez to myślę, że właśnie ta moneta może być naj-, najrzadszą z tych wszystkich. Bo skoro jej nie mam i jej w ogóle nie widziałem, no to jest duża szansa na to, ale tak jak powiedziałem, różnie z tym może być. Co mogę powiedzieć na koniec? Spróbujcie też zgadnąć, ile czego zostało wybite i za jakiś czas zobaczymy, kto był najbliżej. Osoba, która wygra, zostanie wspomniana w filmie i będzie mogła kogoś pozdrowić lu-, lub coś przekazać. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, filmie o monetach. Możliwe, że będzie to ten wspomniany o mojej kolekcji, już tam trzecia część, ale mozornie mi idzie obróbka tego filmu, więc prawdopodobnie pojawi się film o nakładach, jak będą ogłoszone. Cześć.